Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Hej, cześć, siemano, z tej strony Patryk zero zero siedem i pokażę dzisiaj wam bardzo ciekawostkę, bardzo, bardzo pomocną ciekawostkę, a mianowicie jak pisać na forum, znaczy jak skopiować yy, coś, na przykład, nie wiem, no, jakiś notatnik sobie otworzę i tu coś napiszę, tak przykładowo, i biorę kopiuj, na przykład chcę, no nie wiem, yy, na przykład chcę się dostać do San Andreas Police Department. Na przykład, weźmy na to, mam tutaj odpowiedź i mamy takie coś jak yy, tutaj. I teraz wciskamy kontrol V albo weźmy sobie na przykładzie wklej, to mi się to nie wkleja. Tylko dopiero jak musimy tutaj tryb B B kod, musimy to nacisnąć i zobaczcie na przykład, przepraszam, i zobaczcie na przykład i już nam to się wkleja i możemy tak możemy tak w nieskończoność raz. To więc to było na tyle z mojej strony. Jeżeli Wam się ten króciutki poradnik podobał, to więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, czy chcecie takie poradniki. Jeżeli chcecie, to możecie napisać jakieś inne, żebym robił. No i co? No i to tyle w moim temacie, więc pa!